Siemano wszystkim, z tej strony Broule, a to jest kolejny odcinek w świecie Risen. W tym odcinku oczywiście dalej będziemy nabijać poziom, nabijać doświadczenie, czyli będziemy zabijać wszystko, co się rusza, że tak powiem. Splądrowaliśmy dokładnie chyba tą część mapy, tą chyba też, więc udamy się w tą stronę, gdzie mamy ten taki duży las na północnym zachodzie. I tam się właśnie udamy, zobaczymy. O, tu mamy żądło szczura, pierwsza walka na początku odcinka. Dobra, zapisujemy grę i zobaczymy. To są te młode, dlatego padają szybko. Dobra, bierzemy mięso i jeszcze zobaczymy, czy nie ma żadnych roślin. Bo nie chciałbym czegoś fajnego przegapić. Ale raczej nic nie ma. Dobra. Jeszcze obszukam tamtą część lasu. No jak widać, pustka. Dobra. Tam na górze coś mamy. Zobaczymy, co się tam znajduje. Tam ktoś chyba mieszka. Kojarzę tego gościa, ale nie pamiętam, jak on miał na imię. Chyba coś na T. O ile pamiętam. I oczywiście źle pamiętam. Leon.
You are real.
Nie.
Of course I'm real.
Sorry.
Who are you?
The name's, Leon.
You seem a little nervous, Leon. What are you doing out here in the wilderness?
Just looking for a bite to eat.
Sure that's...
Of course. I'm a hunter.
You look more like a... And looters aren't very...
Look, like I said.
Give it up. Come on.
Okay. So I'm a treasure hunter, seeker. I heard that the ruins are full of stuff. I even got myself a shovel and a pick.
I can tell you're...
You're really not gonna...
Not a chance.
Okay. Just before the Order locked up Harbour Town, I started getting nightmares. Then it got worse. I started seeing these I escaped town, but I haven't slept properly for ages. The wisp, these apparitions, these restless ghosts.
Can you tell me something else about...
I'm telling the truth here. I'd love to see your face when the ghost of Lord Patroscon...
What can you tell me about...
When he comes to me, I can hear this horrible whisper. He says terrible things. Terrible.
If they've seen...
I found this strange ring. Found it. All right. Been seeing them since then.
Show me the ring.
He...
That ring must have belonged to them. And the undead don't like their things.
Oh, crap.
Maybe I'll go to see what I find.
Really? That... I don't know how...
O cholera, będę musiał odnieść ten pierścień chyba, przeklęci lordowie. Dobra, pogadam z nim do końca.
Who does this hut belong to?
Me?
So
Hey.
Dobra, to mnie nie interesuje.
I took one of these vassal rings from an undead lord. It looks just like yours.
So my haunting could really have something to do with that ring?
Could be.
I wish I'd never touched that. You think there are more of them out there? That all those...
Do you have...
No. Well, there's a ruined tower north of here, and there are more on the west coast.
No ta misja podoba mi się, już mi się zaczyna podobać. Fajny klimacik ta misja ma, że muszę wziąć. Koleś ma jakieś urojenia w tych... Urojenia. Sen, w tym śnie widzi wieżę, do której my musimy iść. Ciekawe.
Can you mark where these ruined towers are on my map?
Right. Well, I think that...
Dobra, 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 bla, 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 bla.
How?
Dobra, to mnie raczej nie interesuje, dlatego pogadam z nim szybko i...
Well,
Okej, więc zobaczymy, czy jak wezmę ten chleb. Chyba nie ma nic przeciwko. Weźmiemy też ser i to wszystko.
I need some rest.
Dobra, wkradnę mu się na chatę. Wjazd na chatę, hello, yo, he. Co ty tutaj miałeś? Przepis kucharski oraz złoto, jakieś tam badziewie. Korzystając z łóżka, prześpimy się do rana. Albo do południa, dobra. Bo rano jest troszkę ciemno. No i zapisujemy grę i zobaczymy, czy możemy wykonać to zadanie. O cholera. No cóż. I to jest tych te 6 pierścieni. Gdzieś zdobyłem ten jeden, który miałem w ekwipunku. A dokładnie nie wiem, gdzie ja go znalazłem, więc udamy się jeszcze do wszystkich tych punktów. Zobaczymy, co potem, gdy już znajdę te wszystkie pierścienie. Ale oczywiście po drodze będę też zabijał wszystko, co się rusza. O, to coś ma... Nie, nie mamy jednak. Cholera. O, młot kowalski i jabłko. I skręt z ziołem. Ciekawe, ciekawe. Jak ja tu widzę, to troszkę tego pozabijałem. Który mamy poziom? 11. Ile mamy punktów? 10 do rozdania.
Aha, to się znajduje tam, okej. Wiem, że jeszcze jedno miejsce było koło bandytów. O, właśnie o to mi chodziło. Zrujnowany zamek, tam są chyba szkielety, o ile pamiętam. To jest oczywiście od razu jak się wyjdzie z obozu tych bandytów, to od razu na prawą stronę mamy takie przejście, gdzie prowadzi właśnie do tego zrujnowanego zamku właśnie. Zobaczymy, co my tam znajdziemy. Aha, właśnie, czyli jeden pierścień zdobyłem właśnie tutaj. Tu, gdzie była ta ruina. Tam właśnie, o to mi chodziło. Więc tam właśnie byliśmy. Udamy się teraz na południe. Zobaczymy, co my tam znajdziemy. Bo za te szkielety możemy zdobyć dużo, dużo doświadczenia. Dlatego warto zrobić to zadanie. O, tam widzę czarnego wilka. Nie czarnego, zwykłego. O, czarny. Sio! Dostał! Skubaniec. Ej, chodźcie tutaj. Come on. Gdzie wy jesteście? A tutaj. Dostał! Nie, nie dostał. Pięknie, dostał. Dobra, teraz mogę je wykończyć kosturem. Ała, ała. Dobra, dostał jeszcze jeden. Cia, okej. Pięknie. Zapiszemy grę po raz kolejny i lecimy dalej. Wydaje mi się, że będę musiał pójść jakoś tędy, bo inaczej się nie da. Tędy prowadzi dróżka. I tam mamy gnomy. Lubię z nimi walczyć, bo padają na ciosa. O, patrzcie. Cio! Ale z wodzem już nie będzie tak łatwo. Pada na dwa ciosy. I tego gnoma wykończę walką wręcz. Ała. A ciekawe uniki robisz, kolego. No chodź, atakuj, atakuj, jo, jo, a. Dobra, padł. Padła świnia. Okej, teraz obszukujemy te gnomy, bo mogą mieć te narzędzia, ten worek z narzędziami. Czy co to w ogóle jest? I tutaj nie ma żadnej skrzyni niestety, o ile... Zawsze, gdy są gnomy, to zawsze są jakieś skrzynie. Niestety teraz nie ma żadnej. Okej, wypiję jedną miksturkę i drugą many. I teraz mamy do czynienia z ćmami szponiastymi. I tam mamy jaszczuro-człeka, którego na razie nie zabiję. Dostał! <laughs> Nie chciałem w niego, chciałem w te ćmy, ale już niech będzie.
Dobra, padłeś. Szybkie są nawet te cholery jasne. Fuck you, bitch! Dobra, bierzemy ten jaszczurzy mieczyk i z sobą miksturkę leczniczą. Tu mamy kolejnego jaszczurka i miałeś oczywiście miksturkę leczniczą. Spróbuję te ćmy zabić jakoś pojedynczo, żeby się w grupie czasami nie rzuciły. No dalej, chodź tutaj. No chodź, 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 chodź. <gasps> O kurde! No nieciekawie to wygląda. Dobra, spróbuję zabić najpierw... O, widzieliście to? Potrójnie! Dobra, spróbuję je zabić jednak kosturem. Nie! Dobra, zapisujemy grę i lecimy dalej. Woohoo! No chodźcie, żeby mi nie obeszło od tyłu albo na... Dobra, padły, wszystkie. <gasps> O fucking! Szybko łykaj tą miksturkę, łykaj, łykaj, łykaj. I tu mamy czarnego wilka, którego wolę załatwić już tą runą. Dobra, dostał. Spróbuję go teraz wykończyć. Jest, udało się, chociaż nie było łatwo. W sumie jeszcze dużo mi brakuje do tego kolejnego poziomu, ale co tam? Dobra, tu mamy kapelusz wróżki, sweetaśnie. Zobaczymy, co my tam znajdziemy, bo tam widzę jakieś, nie wiem, jakieś chyba przejście. Tam nas nie było, więc ciekawe, co my tam znajdziemy. Wcześniej jak grałem w Risena, to tak szybko wykonywałem te misje. Nawet nie starałem się wykonywać zadań pobocznych. I nawet chyba nie byłem w tej jaskini, bo ja bym takie coś zapamiętał. Piąteczka i tu mamy gnomy. Na szczęście nie będzie trudno z nimi. Okej, i oczywiście siódemeczka, standardowo. Najpierw wolę wybić wodza. Dobra, dostał. Dobra, trafiłem go. Tak przeleciało przez te dwa gnomy i jeden dostał. Okej, to go wykończę już walką wręcz. No chodź, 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 chodź. Ho! Nawet cię nie wypuszczę, nawet o tym nie myśl. Okej, padł. Co ty tutaj miałeś, gnomie? O, mamy torbę z narzędziami, kolejną, szóstą.
Dobra, wchodzimy dalej. Zielony liść, okej. Na razie pusto i tu mamy skrzynię. Aha, nie mogę jej otworzyć, okej.
Better start again.
Lewo... Lewo? Źle.
That wasn't it.
Lewo, prawo, lewo.
Better start again.
Lewo... Znaczy prawo, lewo, lewo, prawo. Okej. Złoto, perła i chleb. Chleb. A co my tutaj znajdziemy? Chyba nic. Dobra, zapiszemy grę. Jakoś boję się tutaj wchodzić, bo mam wrażenie... O, szkielety, świetnie. Dobra, walnę jedną miksturkę many i jedną leczniczą i spróbuję te szkielety zabić. Dobra. Jednego wykończę walką wręcz, żeby nie było, żeby nie tracić many. Jak widać, te miksturki się powoli kończą. O, w dupę jeża. O, nie, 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 dobra, dobra, dobra. Wychodzi na to, że muszę użyć cholernego kryształu. Fakaj się. No chodź, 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 chodź. <gasps> O kurde, by się zaklinowałem przez chwilkę. Nie, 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 nie. Bye, bye. Ciach. Dobra. Mieć pochodnie, kość i złoto. To jest ciekawe, że szkielet ma złoto, prawda? Heh. O, ten miał 3 miksturki lecznicze, świetnie. Tylko szkoda, że nie mają miksturek many. To by mi się jakoś bardziej przydało. Tu gdzieś zabiłem chyba tego... Aha, kolczasta maczuga. Dobra. Wypijemy dwie miksturki lecznicze. I standardowo jedną many. Okej, zapiszemy grę i wejdziemy na górę. Chociaż nie wiem, co ja tam znajdę. Nie, tylko nie gul. Cholera jasna. Kurde, dwa gule teraz na mnie biegną. No to już może nie być ciekawa sprawa. Dopadaj w końcu. Dobra, dostał. Ten jego wspólnik też. A, dziabnął mnie. Ła, 3 gule! Chyba sobie jaja robicie. Dobra, pij tą miksturkę, pij jedną many. Gonią mnie, są tuż za mną. Dobra, będę sobie No chodź, chodź, chodź. No.
Nie trafiłem jeszcze. Kurde. Dostał. A! Ej, czemu ty skaczesz, kiedy ja nie chcę, żebyś skakał? Dobra. Jeszcze jeden strzał. Ten jeszcze ma full życia prawie. Cia. Dobra, spróbuję go wykończyć kosturem. Chociaż nie wiem, czy to jest ciekawy pomysł. Ała, ała! Pff, ale dałem ciała. Mhm. Okej, wczytujemy grę i zobaczymy. Spróbuję go wykończyć tym kosturem. No nie ma bata, muszę go wykończyć tym kosturem, bo szkoda tracić manę, kiedy on ma tak mało życia. Tylko nie wiem, czy ja zapisałem grę. <laughs> Aha, ale mnie dziabnął. Dobra, wolę go wykończyć jednak. Dobra, dostał. Okej. Gule raczej nic ciekawego nie mają przy sobie, żadnych miksturek, żadnego złota. Dlatego nie warto ich obszukiwać, chyba. Zobaczymy, co się znajduje w tej jaskini. I walnę jedną miksturkę leczniczą, albo dwie najlepiej. I jedną many. Gdy skończą mi się miksturki many, to będę musiał wrócić się do wulkanicznej twierdzy i znowu i troszkę tych miksturek wykupić. O ile jeszcze mi mistrz Ambrax będzie miał. Bo nie wiem, czy wykupiłem wszystkie, czy nie. Nie przypominam sobie. Dobra, szybki zapis i czysto. Myślałem, że coś znajdziemy. Jak widać, tych roślinek troszkę mamy, troszkę nazbieraliśmy. Udało się. I tu mamy kufer ze skarbem.
This lock is too difficult.
Ten zamek jest skomplikowany, chyba sobie jaja robicie. Fucking shit. A, stąd przyszedłem. Chyba. Nie, poczekajcie, bo już się zgubiłem. Czyli muszę użyć teraz lewitacji. Okej. Miejmy nadzieję, że to będzie warte tego zwoju. Lewo, kurde, źle.
I start again.
Prawo, lewo.
Throw.
<laughs> Fuck. Prawo, prawo, lewo, lewo. Yeah. Co ty miałeś? Ochrona przed magią 10, szybkość, fiolka. Dobra, w sumie było tego warte. Taki zwój kosztuje 100 sztuk złota.
Wish I knew about prospecting.
Tylko że będę musiał użyć kolejnego zwoju. No okej, niech już będzie.
Tylko powiem wam szczerze, że już się troszkę zagubiłem. Nie wiem, którędy przyszedłem. Dobra, czyli tą część obszukaliśmy, czyli górną. Teraz udam się... Poczekajcie, bo jak ja mam stąd wyjść? Tędy? Tędy, okej. Teraz udam się w te niższe przejście. Tam, gdzie byli te dwa, tam, gdzie były te dwa szkielety. Zobaczymy, co my tam znajdziemy. Zapiszę grę na wszelki wypadek. No i lecimy. Wydaje mi się, że szkielety tutaj znajdę. Okej, szkielet wojownik. Także go od razu zabijemy. No chodź. Dobra, wykończę go już kosturem. O ile mi się uda. Bo tam idzie kolejny delikwent. Ała. Ale mi pizgnął. Ała, dobra, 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 rozumiem. <laughs> Rozumiem, oczywiście. Dobra, dostał. No nie trafiłem, nie mówcie. Dobra, padł. Znaczy nie padł. Dobra. No. No nie trafiłem, ale ze mnie. Czekajcie, walnę jedną miksturkę many. Chociaż już się powoli kończą. Okej, 3 miksturki lecznicze miałeś. I tu gdzieś był kolejny. Tutaj. Ty raczej nic ciekawego nie miałeś, dlatego nie wiem. Heh. O cholera, tam jest kolejny szkielet. Walnę jedną miksturkę leczniczą i coś tam musi być. Bo czegoś ten szkielet chyba pilnuje. Władca Patroscon. O cholera. Czyli jakiś boss. On do mnie biegnie. Dobra, poczekamy na tego delikwenta. Ehe, nie trafiłem. Pięknie. A ten koleś szybki jest dosyć. Jak widać ma jakąś tarczę oraz jakąś broń. Poczekajcie, szybko piąteczka. Dostał. Padaj! Zabij lorda Patroskona! 320 plus 120 punktów doświadczenia. Prawie mamy 12 level, znaczy 12 poziom. Lala, przywołanie szkieletu. Szkoda, że nie mogę tego używać.
Ale miałeś ciekawe rzeczy, muszę ci przyznać. Czy ja mogę w ogóle te runy sprzedawać? Mogę i za niezłą sumkę. Dlatego bycie wojownikiem zakonu ma też dobre strony. Jeszcze pójdę, zobaczymy, co się tam znajduje, no i na tym zakończę ten odcinek. Gdzieś tu zdobyłem... O, tarcza runiczna. Hehe. Nie, dobra, będę walczył kosturem. Gdzie on jest? Kostur, kostur, kostur. O kurde, rozbijacz cerpów. Czerepów. Cholera jasna. Dobra, my walczymy kosturem. Chociaż nie wiem, czy się nie przerzucić na tarczę i na miecze. Który mamy poziom kosturów? Walka kosturem, czwarty poziom, no szkoda. Dobra, jak widać tutaj niczego raczej nie ma, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał, klikajcie lubię to. A ja się z wami żegnam, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.